W gminie Radków zakończone zostały dwie ważne inwestycje, które zrealizowano w ramach programu Odnowa Dolnośląskiej Wsi. W Ścinawce Średniej zmodernizowano oświetlenie w hali sportowej, co znacząco poprawi komfort i bezpieczeństwo korzystających z obiektu, a w Ścinawce Dolnej odnowiono pomieszczenia Wiejskiego Centrum Kultury, Integracji i Bezpieczeństwa Publicznego, w którym swoją siedzibę ma Koło Gospodyń Wiejskich.
Ulokowanie już samo w sobie ma taki wybór, bowiem w tym dużym obiekcie, który wreszcie generalnie przebudowujemy, zarówno jest jednostka Straży Pożarnej z zapleczem, jest sala wiejska, teraz też przejdzie remont generalny, jest siedziba jednej z naszych bibliotek na pięterku i jest też zaplecze dla społeczności. Brakowało tego dosyć ważnego miejsca spotkań przy kuchni, bo przy zlewozmywaku niewielu chce pracować, ale w kuchni czemu nie? I teraz panie z koła gospodyń to jest młode, nowe koło liczące sobie jakieś trzy lata, bardzo prężne, dynamiczne i tej w sumie dużej miejscowości, jeśli chodzi o ludność, bo obszarowo na pewno ludności około tysiąca tutaj jest zameldowanych, to dawno się już należało, no ale zawsze jest jedna przeszkoda. Mamy szczere chęci, marzenia, a nie zawsze wystarcza nam pieniędzy. Tym razem przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego z Funduszów Feciowskich i także z F S T robimy część główną, czyli termoizolacja, termomodernizacja plus pompy ciepła i zamykamy cały ogromny obiekt wielkokubaturowy, a tutaj finansowaliśmy to z programów marszałkowskich Odnowy Wsi. Otrzymaliśmy wsparcie sześćdziesiąt tysięcy. Urządzenie tego pomieszczenia, tak jak widać, wyposażone profesjonalnie w systemy grzewcze podłogowe, kosztowało trzysta dwadzieścia tysięcy. Ale to, co z serca, to nie boli.
Teraz jesteśmy na etapie, że już mamy pełno w głowie planów, na papierach planów i zaczynamy powoli, powoli już sobie organizować i jarmarki, i różne dożynki, i wszystko to, co po kolei będziemy robić, co będziemy gotować. Mamy teraz możliwość, bo mamy i nowy sprzęt, i nowe pomieszczenia, miejsce, gdzie możemy się spotykać, coś, co wcześniej było dla nas bardzo trudne, bo mieliśmy ograniczone możliwości. Także no, jesteśmy na, na dobrym etapie teraz.
Na pewno też ważnym elementem powstania tego pomieszczenia będzie integracja wsi, bo to przede wszystkim jest dla nas ważne, żeby wieś z powrotem się zintegrowała. Przez jakieś warsztaty, które już zaczynamy pomału, przez warsztaty dla dzieci, ale żeby ludzie jakby wrócili do, do siebie, tak? Pandemia dużo też spowodowała szkód, że ludzie się od siebie odsunęli i chcemy, żeby z powrotem te miłe posiadówki tak naprawdę przy kawie, cieście wróciły.
Uroczyste przekazanie zmodernizowanego oświetlenia w hali sportowej oraz oficjalne otwarcie odnowionej siedziby Koła Gospodyń Wiejskich, połączone z prezentacją dorobku i działań organizacji, odbyło się dwudziestego trzeciego października. Obie inwestycje są doskonałym przykładem skutecznego wykorzystania środków zewnętrznych oraz konsekwentnej realizacji koncepcji rozwoju obszarów wiejskich na terenie gminy.